Komandora Mieczysława Wróblewskiego to jest osoba, która <clears throat> bardzo jest bliska nam, marynarzom z Urzędu Żeglugi Śródlądowej. To jest też osoba bardzo bliska wszystkim marynarzom z Odry, tutaj z Wrocławia. Ale <clears throat> zanim była bliska marynarzom rzecznym, losy komandora zaczęły się na morzu. Zaczęły się w 1938 roku, kiedy zdobył nominację na oficera marynarki wojennej właśnie w tej samej szkole, w której komandor Stefan Frankowski uczył. W tym czasie, kiedy komandor Frankowski uczył, oficerskie szlify zdobywał komandor Mieczysław Wróblewski. Wojna zastała komandora Wróblewskiego na statku i całą wojnę, cały okres wojny razem z komandorem Unrugiem i z innymi znanymi osobistościami marynarki wojennej spędził w oflagach. Całe 5 lat. Uczestniczył w różnego rodzaju grupach, które próbowały uciec. Próbował ucieczek również pan komandor Mieczysław Wróblewski z oflagów. No jakoś nie udawało się, ale zawsze był ogromnym patriotą. Wrócił po wojnie na morze. Wrócił na morze, próbował pływać, ale niestety okazało się, że jest oficerem sanacyjnym, jak to wtedy mówiono, i musiał skończyć z pracą na morzu. Dostał wilczy bilet i zakaz pływania na statkach morskich. Z początku nie wiedział, co ze sobą robić. Nie miał pracy, szukał pracy i zatrudnił się w Lidze Morskiej i Rzecznej. Zatrudnił się we Wrocławiu w Lidze Morskiej i Rzecznej. Pracował, ktoś go dostrzegł, brakowało osób, które mogłyby zająć się rzeką, mogły zająć się bezpieczeństwem żeglugi na rzece. I okazało się, że pan komandor Mieczysław Wróblewski bardzo dobrze sobie poradził z tą nową wtedy dla niego sytuacją. Tak dobrze sobie poradził, że do tej pory wszyscy wspominają komandora Wróblewskiego nie jako groźnego oficera, który wszystkim rozkazuje, który wszystkich karci, wręcz pamiętają go, pamiętamy go wszyscy jako osobę, która w sposób ojcowski dbała o bezpieczeństwo żeglugi. Wszystkim opowiadał, jak należy robić, co należy robić, żeby było bezpiecznie. Opracowywał dokumenty, które pozwalały nam wszystkim korzystać bezpiecznie z rzek, z Odry. Oprócz tego, że pracował nad bezpieczeństwem żeglugi, teoretycznie robił mnóstwo zdjęć. Jest jego znany ogromny zbiór zdjęć o rzece, o tym, co się działo na rzece, o statkach, które były budowane we wrocławskich stoczniach, o promach, które pływały na odcinku, którym zajmował się urząd Mieczysława Wróblewskiego. W 1961 roku nastąpiło rozejście się urzędów żeglugi czyli administracji gospodarki wodnej i administracji nadzoru nad żeglugą. Od momentu, kiedy to rozejście nastąpiło, Mieczysław Wróblewski był kierownikiem Inspektoratu Żeglugi Śródlądowej. Ogromnie znana, bardzo szanowana, szacowna postać. Zmarł w 2009 roku. Po śmierci został jego grób oznaczony insygnium Ojczyzna swojemu obrońcy. Szanowny, drogi komandorze, dzięki za to, że miałem okazję się Ciebie poznać. Dzięki za to, że tyle słyszeliśmy na temat żeglugi, na temat Twoich doświadczeń. Cieszę się, że mogłem w życiu uczyć się od Ciebie, że nasze pokolenia mogły się uczyć w szkole na Twoich podręcznikach. Bardzo Ci za to dziękuję. Cieszę się, że morze Cię nie chciało, a rzeki przygarnęły. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jesteśmy tu w takim samym towarzystwie jak wcześniej, czyli Liga Morska i Rzeczna. Ci, którzy zawsze byli związani nie tylko z morzem, ale i z rzekami, tak jak nasz komandor, Technikum Żeglugi, absolwenci. To nas uczył pan komandor, to nam poświęcał czas. Nasi młodsi koledzy z Urzędu Żeglugi Śródlądowej, którzy znają naszego pana komandora z opowieści, jest dla nas wszystkich wzorem i nasz Serdeczny ksiądz kapelan, który jest z nami, pokazuje nam na drogi nasze, pokazuje nam, jak mamy się zachowywać. I księże kapelanie, prosimy nie tylko o drogi i o to, jak mamy się zachowywać, ale również o błogosławieństwo, księże kapelanie, dla naszego drogiego komandora i dla marynarzy żeglugi śródlądowej.
Drodzy Państwo, na początku dzisiejszej drogi powiedzieliśmy sobie, że chcemy ukłonić się korzeniom, z których wyrastamy. Korzeniom policzonym historią sięgającą aż po początki żeglugi pińskiej i nie tylko, jeszcze wcześniejsze. Bardzo bogate to spotkanie zatrzymaniem przy różnych tych czterech różnorakich miejscach, ubogacone, Bóg zapłać z całego serca, tą nauką i podzieleniem się wiedzą o historii. To jest nasze przygotowanie do jutrzejszej uroczystości. To bardzo różnorodne, wielopłaszczyznowe. I to jest właśnie to bogactwo, które chcemy uszanować, z którego chcemy czerpać jak ze źródła, na którym chcemy budować nasze dziś i nasze nadzieje. To wybrzmiało w ustach bardzo wielu z nas, nasze nadzieje dotyczące żeglugi śródlądowej czy wód polskich. Jeszcze raz z wdzięcznością Panu Bogu za tych ludzi. Jeszcze raz z radością wobec spotkania. Jeszcze raz z wdzięcznością za bogactwo tych darów i z ogromną nadzieją jutra. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Matko Kościoła, Święty Janie Chrzcicielu, błogosławieństwo Boga Wszechmocnego, Ojca, Syna i Ducha Świętego niech stąpi na nas, dzieła nam powierzone, pozostanie we wszystkich i na zawsze, a wszystkim zmarłym, szczególnie tym na służbie. Niech dobry Bóg da udział w szczęściu nieba, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Również ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim i każdemu z powodu naszego spotkania, mediom, wszystkim reprezentantom poszczególnych przywoływanych instytucji. Raz jeszcze bardzo serdecznie Bóg zapłać za te dobre słowa, które otwierają i ubogacają naszą czy moją wyobraźnię. Bóg zapłać z całego serca.
Dziękujemy, ale ja chciałabym na końcu jeszcze <laughs> ja coś powiedzieć. No, jestem bardzo wzruszona, ale muszę się przywołać znów do historii, bo niestety, ale po II wojnie światowej ten okres taki był, że wszyscy marynarze, działacze, wybitni specjaliści, ludzie, którzy bardzo, bardzo wiele zrobili w okresie od odzyskania niepodległości do wybuchu wojny, wykorzystani zostali, żeby odbudowywać, budować z entuzjazmem, a później w taki bardzo przykry, haniebny, wstydliwy, nieludzki sposób musieli odejść.
Nieludzki, nieludzki.
Musieli odejść z wybrzeża, musieli wybrzeże opuścić, wyprowadzić się, nie mieli zakaz przyjazdu i było wśród nich bardzo, bardzo wielu. Jednym z nich na pewno był właśnie pan Wróblewski. Bardzo mi jest, no jestem wzruszona i tym, że tak losy jego potoczyły się, że trafił do Ligi Morskiej i Rzecznej, którą na pewno ze wcześniejszej swojej służby znał i wiedział, że była wielkim sojusznikiem morza i śródlądzia. No i wielkie szczęście wszystkich nas, którzy spotkali go kiedyś na swojej drodze życia. Ja jestem też szczęśliwa, że mogę tutaj być. Bardzo dziękujemy.
Chcę, jeżeli wolno dodać, to chcę powiedzieć jeszcze o jednym zdarzeniu.
Dziękujemy.
W tej chwili mi się to pokojarzyło. W zeszłym roku, kiedy myśmy tu przyszli, i to też jakoś rozszerza spojrzenie na te nasze uroczystości. Zastaliśmy dzieci pana komandora, syna pana komandora, który, pamiętacie, z nieprawdopodobnym wzruszeniem, jakby nawiązując do tego, co pani była łaskawa powiedzieć, ten ból odrzucenia został jako pewne wydarzenie w historii rodziny. I on z takim zdumieniem mówił o tym, że jednak o tacie ktoś pamięta, że tato jest szanowany, że tato jest dla swojego dzieła mocno uznawany. To też warto jakoś ogarniać naszą pamięcią, że ci ludzie wielcy jakby nie byli Filipami z Kolopi. Oni mieli swoje rodziny, swoich bliskich, którzy też w tych wszystkich dziełach mocno uczestniczyli.
Bóg zapłać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo.